Witam, pozdrawiam serdecznie, serdecznie, cześć i czołem, darz bór. Przede wszystkim wszystkiego najlepszego wszystkim kobietom. Gotujemy pod tarpem. Trochę mi klusek, klusek leniwych zostało. Zaraz czajnik Esbit. Co chciałem powiedzieć? A wspomniały mi się lata, jak miałem szesnaście siedemnaście lat, gdy oglądałem Adama Małysza. Fenomen sportowy. Udowodnił, że przez lata można wygrać ewidentnie wszystko bez układu. Co tydzień siadaliśmy jak do telenoweli, żeby właśnie oglądać tego sportowca. Jak to ujął Szaranowicz, był powodem ogromnej, szerokiej, szerokiej polskiej radości. Tu mi woda dochodzi oczywiście na kawę, bo ja mam słabość do kawy. Piję około dwudziestu kaw dziennie, a nawet więcej, jak czytam książkę oczywiście. I teraz powtarzam, powtarzam, we wrześniu nie pada śnieg. Oczywiście powtarzam ją trzeci raz albo czwarty. Muszę zajrzeć na koniec książki, gdyż tam zapisuję zazwyczaj ile, ile przeczytałem, w jakim czasie. Kubek typu helikon, tak z motywem jelenia i niedźwiedzia. Proszę Państwa, czego chcieć więcej? Proszę tylko zobaczyć. Ogólnie chciałem powiedzieć, że... A to powiem, jak będę zalewał, bo to jest historyczny moment. Normalnie tu ręczkę, rączkę sobie wkładam, żeby się nagrzało. Woda już wrze. Oczywiście wziąłem ze sobą papierosy, bo ja nie piję alkoholu. Yy, nie, nie, nie biorę już narkotyków, także, ale mam słabość do papierosów i mocnej, do, nie mocnej, tylko dobrej kawy. No i książek, no i miłość do lasu. To jeszcze raz sprawdzimy. Jest pięknie, jest fantastycznie, można zalewać. Chciałem powiedzieć, że to chyba dzik był w krzakach. Także pozdrawiam, proszę Państwa, bardzo cieplutko, gorąco i serdecznie. Wszystkim kobietom z okazji Dnia Kobiet życzę wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności. Dziękuję za wysłuchanie. Darz bór.